Cześć, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj F J R tysiąc trzysta, pierwszy wypust, dwa tysiące pierwszy rocznik, przywieziona z Niemiec, oczywiście od prywatnej osoby. Drugi właściciel od nowości, motocykl w pięknym stanie, bezwypadkowy, cały w oryginale. pięćdziesiąt tysięcy ki-, kilometrów oryginalnego przebiegu, oczywiście potwierdzone wszystko, książka serwisowa, tify, kontakt jest do właściciela, od którego motocykl jest bezpośrednio z domu odkupiony. Także bardzo ładna F J R, naprawdę cała w oryginalnym malowaniu. Tarcze hamulcowe, pięćdziesiąt tysięcy nalotu, wymiar po prostu no idealny. trzy cztery setki zużycia, są gładkie jak szyby. Obejrzyjcie sobie dokładne zdjęcia, sześćdziesiąt zdjęć, będzie wszystko dokładnie widać. Opony praktycznie nowe, dziewięćdziesiąt procent, Conti Attack, dwa tysiące dwudziesty rocznik bodajże. Pan, od którego odkupiłem, miał trzy motocykle. Wahał się z decyzją, który motocykl sprzedać. Wybór padł na F J R. Trochę ją tam wyczyściłem dzisiaj, ale wam powiem, że ten czarny kolor jest po prostu ciężki do utrzymania. Marzy się coś tu na nim. No ale to nic. Dwa kluczyki z blaszką. Zobaczcie półeczka, w jakim tutaj stanie jest. Jak nowa. Oryginalne manetki. Przejechane ma fujarka dokładnie pięćdziesiąt tysięcy sto trzydzieści dziewięć kilometrów. Pracuje tak jak, jak wygląda. Pięknie. Coś tam tu zaczyna padać. Zaczyna mi się mazać wszystko. Ale będą zdjęcia dokładne pod filmem tradycyjnie. Pod kanapą też porobiłem zdjęcia. Klucze serwisowe na swoim miejscu, nie wyciągane nigdy. Tutaj zdjęcia tych plasticzków, zero jakichkolwiek wytarć. Także oryginalne kilometry, wszystkie tutaj powłoki, lakiernicze sety, podnóżki. Wszystko jest oryginalne, bez korozji, bez śniedzi, bez jakichś tam kolwiek purchli. Kolektory, tam jest wszystko też fabryka. Także piękna naprawdę fujarka. Kufry idealne, niepoobcierane, oryginalne kanapy, obszycia. Tylna opona też ma dziewięćdziesiąt procent, jest praktycznie nowa. Zniknęły co prawda napisy z dwa tysiące dwudziestego roku. Tarcza hamulcowa, słuchajcie, oczywiście oryginalna. Idealne obręcze, bez jakichkolwiek uszkodzeń. Także piękna F J R, jeżeli ktoś szuka turystyka, to jest idealny egzemplarz, naprawdę. Na zdjęciach wszystko będzie widać dużo dokładniej, obejrzyjcie sobie koniecznie. Tak jak mówiłem, jest w pełni oryginalna. Ładna chłodnica, lamele piękne, niepozaginane.
Tarcze idealne. Lampa ładna, bez pajączku jakikolwiek, ładna szyba. Zbiornik w środku, igła, bez korozji jakiejkolwiek. Manetki. Tutaj dekiel alternatora, jakaś tam malutka kreseczka jest, będzie na zdjęciach widać ją dokładniej. Tutaj sety, to nawet nie wyczyściłem, bo to zobaczcie, brudne od buta. Pokazuję wam ją w takim stanie, jak praktycznie przyjechała. Troszkę jest obmyta, siknięta plakiem, wytarta, jednym to przeszkadza, drugim zupełnie nie. Kufry idealne, bez jakichkolwiek tam obcierek. Obudowa wału kardana tutaj będzie też na fotkach, także można sobie ją tam oglądnąć. Przejechałem się, jazda próbna. Słuchajcie, rozgrzewa się do czerwoności, wentylator się włącza, motocykl odpala od strzała. Zero oczywiście jakichkolwiek hałasów kosza sprzęgłowego. Słuchajcie, były fiotery te z przebiegami ponad stówkę u mnie. Jest na YouTubie, także nie wiem, skąd się wzięło to przekonanie, że we fioterze hałasuje kosz sprzęgłowy. Nie spotkałem się z czymś takim, chyba że w motocyklach naprawdę ekstremalnie eksploatowanych i z kosmicznymi przebiegami. Około dwustu, ponad dwustu tysięcy kilometrów, bo takie przebiegi te motocykle bez jakiegokolwiek problemu robią. Są skonstruowane naprawdę pancernie. Także bardzo dobry wybór turystyka za stosunkowo dobre pieniądze. Motocykl już nie traci na wartości, jeżeli jest oczywiście w takim stanie, bezwypadkowy, oryginalny, niezmęczony życiem, z udokumentowaną historią i przebiegiem. Także serdecznie zapraszam, proszę obejrzeć koniecznie zdjęcia. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.